Cześć, witam na kanale Ada Składa.
Cześć Ada, dawno się nie widziałyśmy. Ostatnio jak rozmawiałyśmy, to pokazywałaś zrobione żonkile.
A teraz postanowiłaś zrobić.
Mam Harry'ego Pottera.
Fantastycznie.
Widać tu takie trzy.
Tak, widać, że będą jakieś karty dodane. Dobra, to możesz chyba wrócić teraz na swój puf, usiąść i...
I jeszcze tutaj. I
Uważasz na palce, co?
tak. Chyba trochę trudno jest. Mogłam wziąć nożyk, ale i tak jest łatwo. No łatwiej niż z ręce. Dobra, uda się. Ale dużo woreczków, nieważne.
No, bardzo ważne.
O!
Ile woreczków ma
Tu są...
pracownia Dumbledore'a?
Zobacz. Pięć. A to się otworzyło?
Nie, czasami dodają taką płytkę i nie wsadzają jej do woreczka, wiesz?
Tak.
Jak chcesz, to możesz otworzyć jeszcze kopertę z instrukcją. Instrukcji nie musimy oglądać, ale zobacz, czy tam jakieś naklejki dodali. Nie wiem, czy tutaj też nie musisz skorzystać może z nożyczek.
Ej. A dlaczego? Bo to podali w takiej dziwnej
Ja też kiedyś dostałam Lego w takim, gdzie w kopercie były instrukcje.
dziwne majsterkować.
No, jak tam idzie? Dobra. Pokaż tam instrukcję.
Jest tylko jedna?
Co tam jest? Tak, to może być jedna instrukcja, ale wewnątrz może być podzielone na woreczki. Kuknij jeszcze do tej koperty, czy jakieś naklejki tam są, bo chyba w Harrym Potterze często dodają naklejki.
O, jest.
Jest coś jeszcze.
Tada.
No super. To musisz tutaj do obiektywu. Nie tak blisko. No, wygląda na to, że będzie fajnie, fajne klejenie. Cześć, Ada.
Cześć.
Widzę, że skończyłaś już budować ten pokój, gabinet, komnatę Dumbledore'a. Zajęło dużo czasu?
No tak, 3, 4, 5 dni.
Łatwe było?
No, trudno i łatwo.
Pewnie niektóre momenty trudne, inne łatwe, co? Dobra, słuchaj. Zacznijmy może od tego, że pokażesz, jakie figurki były dołączone do tego zestawu.
Najpierw był Harry Potter z latarnią i niewidką.
No. Świetnie go widać, czyli ma jeszcze pelerynę, ma jakąś latarnię. Dobra, okej, pokaż, co tam jeszcze było innego. No to powiedz nam na przykład, kto tutaj stoi na poziomie Harry'ego na drugim balkonie. Kto to jest?
Hermiona Granger.
Tak, wygląda to rzeczywiście na Hermionę. Myślę, że nie musisz nawet tych postaci ściągać z zamku.
Ale innych nie widać.
Ale to nic nie szkodzi, po kolei będę zmieniała. Tu jest kto po tej stronie? Pod Hermioną.
To jest Madame Pince, bibliotekarka.
A, to jest pani Pince z biblioteki. Dobra, przesuniemy się na drugą stronę. Kogo my tu mamy?
Snape'a.
Severusa Snape'a. I tam chyba jeszcze była jedna postać, prawda? Masz ją gdzieś ukrytą.
Nie, dwa.
Jeszcze dwie. No to dawaj, pokazuj. Kto tam jeszcze był? Masz ich ukrytych?
Tak. Ups. Ze krzesłem. To sobie może szybko to zrobić, bo krzesło też tam. Dobra.
Dobra.
Wahahaha. Filc.
To nam wygląda na Argusa Filcha.
Filc.
Tak.
On jest charłakiem, więc nie ma różdżki.
Nie ma różdżki, to prawda. To jak ktoś czytał, to pamięta, że Filch był charłakiem. Mhm. Pamiętasz, jaki jeszcze charłak występował lub gdzie?
O, tak, tylko zapomniałam, jak ma na imię.
No to opowiedz, gdzie była lub był.
Ona była staruszką i na Privet Drive myślę.
Tak, była sąsiad.
O, i to jest kotka Norris.
A, pani Norris, rzeczywiście, poczekaj. O, fantastycznie. Czekaj, czekaj, nie widać jej tu dobrze. Może postaw ją tu na dole, a ja...
Lepiej.
Fantastycznie. Dobra, i jeszcze jaka postać była?
Zaraz muszę ją dać tutaj. Pani Norris nie zobaczyła. I tu jest Dumbledore.
Może też postawisz, to nawet wyszło, jak postawisz tutaj, a ja zrobię zbliżenie, tak?
Uważaj, muszę tak.
Dobra. Fantastycznie. Dobra, teraz ja będę pokazywała od tej strony, a ty nam pokażesz, co tu się odbywa. Czy są tu jakieś gadżety w tej części zamku, że można coś przesunąć, może otworzyć, a później przejdę albo przekręcisz później zamek. Okej, dwie strony i widzę, że z jednej strony, co to jest za obrazek po twojej prawej, a mojej lewej?
Okay.
No.
To chyba jest do otwierania gabinetu Dumbledora.
Pamiętasz, jak się nazywała ta postać?
Gargulec.
To był gargulec, no.
Gargulec.
Okej.
Inaczej sobie wyobrażałam gargulca.
No dobra, a słuchaj, ja tu widzę takie zielone elementy z przodu. Co to jest w ogóle? Czy to się rusza? Te kwiatkowe, czy tam listkowe.
Ale to się rusza.
Pokaż. A, czyli to są wysuwane.
Tak, i z drugiej strony są książki.
Okej.
Pokażę później.
Czy z tej strony jeszcze jest coś wartego uwagi? Co?
Bum, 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 bum.
A, okej, czyli jeszcze mamy na górze coś, co się kręci.
I nie.
Mhm.
Chyba
Dobra. Słuchaj, Ada, teraz dasz radę to tak przekręcić delikatnie?
jeżeli zaraz.
No, to z drugiej strony wygląda naprawdę super okazale. Czy możemy pójść od samego dołu? Co jest na samym dole?
Biblioteka.
Słuchaj, jak odsuniesz głowę, to ja trochę tutaj się przysunę. Okay. Czyli my tam mamy książki i chyba jakieś stoły.
Mhm.
Dobra, jedziemy piętro wyżej.
Mhm.
Co my mamy na piętrze wyżej?
Tu jest chyba do pisania. O, wiem, to jest Tiara Przedziału, a tu jest Felix? Feniks.
Feniks. A jak pamiętasz, jak ma na imię Feniks należący do Dumbledora?
A nie.
Faweks.
O, Fawek, tak?
Faweks, tak. I ja tutaj zbliżę, poczekaj, bo my tu mamy takie...
A tu pisze Dumbledore.
Tutaj mamy biurko, prawda?
Tu pisze Dumbledore.
I kałamarz. Gdzie jest tak napisane? Pokaż.
No, nigdzie, ale tu pisze Dumbledore.
A, okej, dobra. No to jedziemy piętro wyżej. Widzę, że Dumbledore tam coś tam z tyłu za nim jest. Jakbyś wyciągnęła Dumbledora, to my zobaczymy, co tam za nim jest. Co to może być?
O, to jest myśl od siebie.
Chciałabyś taką myśl odsiewnię dla siebie, co?
Tak.
Mhm. I chodźmy na ostatnie piętro. Co tam mamy? Czekaj, czekaj, nie widać. To jest miecz. Czyli to może być miecz? On też gdzieś tam się przewijał.
W drugiej części.
W drugiej części. Pamiętasz, do kogo ten miecz należał? Czy był?
Do kogoś z Gryffindoru. O nie!
Do Godryka Gryffindora. Oj, chyba wieża ci odpadła. To słuchaj, Ada, chyba możesz wrócić na swoje miejsce. Zostaw nam tutaj tę komnatę jak jest, bo jest śliczna z tej strony, bardzo kolorowa. Czy była jakaś część tej budowli, którą ci się najfajniej składało, albo która ci się najbardziej podoba?
Nie.
No, ale musisz usiąść, bo głowa ci wystaje z kadru. Siadaj. Co przyniosłaś?
Takie, do tego były takie
Możesz też położyć tam, gdzie kładłaś figurki, to będzie mi łatwiej może.
dwie
Tu, na stoliku, gdzie figurki kładłaś.
takie karty.
Mhm. Tak. A przyniosłabyś jeszcze może tę instrukcję, bo widziałam, karty możesz tu zostawić na razie, później sobie schowasz. A przynieś instrukcję i pokażesz, co z tymi kartami tam można robić.
I tu można ogromny zamek stworzyć, tak?
Mhm. O, o to mi właśnie chodziło.
I tu są...
Co to jest?
Ja mam już albo za Dumbledora, Helga Hufflepuff i
No, takiego pyszałka
Gellert Lockhart.
Gilderoya Lockharta, czyli można sobie tutaj odznaczać, a pewnie kolejne takie karty będą dodane w innych budowlach. Super, Ada. Ta budowla nam się bardzo podobała. I teraz jak zwykle pogadajmy sobie, ale może wrócisz na miejsce, żebyśmy Cię widzieli, co?
No, tak delikatnie, żeby sobie zamku nie rozwalić. Czy masz plan, co będziesz budowała następne?
No. Niam, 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 niam. Tak.
Tak.
Tak. Z serii Kreator ten kalosz.
A, czyli wracamy do kalosza i konewki. Super. No to do zobaczenia.
Nie zapomnijcie dać lajka. Pa!
Pa!